Będziemy dzisiaj testować słodycze. Słuchajcie, dzień dobry i witam Was na naszym kanale BolzImaginatorium. Dzisiaj chciałem z Wami zrobić test smaku, tak jak zawsze robimy w okolicach Halloween, bo byłem w sklepach i okazało się, że było bardzo dużo nowych nowości, jeżeli chodzi o słodycze. Natomiast też wziąłem takie rzeczy, bo okazało się, że w niektórych sklepach można kupić słodycze na wagę. Dlatego jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko będzie smakowało i mam nadzieję, że zainspiruję Was trochę, jeżeli chodzi o te smaki bardziej związane z Halloween. Jesteśmy tuż, tuż koło tego święta, dlatego ja już zacząłem przygotowania w domu. Okazuje się, że też chodziłem po sklepach, nie tylko po słodycze, ale też po jakieś dekoracje. I pojawiły się w niektórych sklepach nowości, ale muszę Wam powiedzieć, że w tym roku rozczarowały mnie trochę. I tak tutaj mam taki fajny imbryczek, taki pojemniczek z zeszłego roku. Okazuje się, że w tym roku kupiłem tylko taki dodatkowy. On był jedynym takim, który przykuł moją uwagę. Tutaj znajdują się te słodycze, które już tutaj testowaliśmy dwa czy trzy tygodnie temu. I on jest taki fajny, zamykany i był jedyny sensowny. Reszta była bardziej taka plastikowa, taka slapstickowa, nie podobała mi się. Ja jestem wielkim fanem tego, co kupiliśmy w zeszłym roku. Po pierwsze ten talerz, który imituje taką pajęczynę i jest super ekstra i nadaje się do fajnego wyeksponowania rzeczy. Dodatkowo bardzo mnie urzekła ta miska. Nie dość, że jest taka pomarańczowa w środku i zawiera no, te motywy halloweenowe, to oprócz tego jest na takich nóżkach wiedźmy, jest po prostu przefantastyczna. I tu właśnie dzisiaj będę wrzucał za chwilę nasze słodycze, które przetestujemy. Na początku pozwólcie, że zrobię sobie troszeczkę tutaj ogarnięcia. Tutaj dam misę, do której będziemy wrzucać cukierki przetestowane i przejdźmy do samego testowania. Na początku, słuchajcie, zacznijmy nie od tych takich komercyjnych, bardziej znanych, tylko od tych, które ostatnio znalazłem w Auchan i kupiłem na stanowisku na wagę. W sumie nie wiem, czy oni mają co roku takie cukierki na stanowisku na wagę, natomiast w tym roku okazało się, że są. Przechodziłem, zainteresowały mnie na tyle, że postanowiłem wziąć po parę sztuk, żeby przetestować właśnie, jak w takim dość dużym supermarkecie to wszystko smakuje. Dlatego one są w takich charakterystycznych siatkach, zrywkach. Trzeba było sobie je nałożyć. One miały swoje kody, trzeba było je później wyszukać na wadze i kupić. Na początek wziąłem takie dynie. Jak zacząłem szukać kodu, okazało się, że ów dynie, takie z uśmiechem jakby e, halloweenowym, były na wagę i myślałem, że to cukierki, ale okazało się, że było napisane, że są to żelki. I one są bardzo fajne, ponieważ w środku mamy cukierek, który jest w jakiejś takiej właśnie kolorystyce bardziej dyniowej, natomiast sam uśmiech jest nadrukowany na opakowanie.
Środek, o, można na pewno jakoś do niego się dostać i nie jest to w sumie łatwe, ponieważ nie ma tutaj żadnego dzyndzla, za który mógłbym chwycić. Przestałem się starać, to znaczy <laughs> zostałem pokonany <laughs> przez to pudełko. Jest to nie do dostania się. Postaram się jakoś dostać, o, podważyć. Nie jest dobrze zrobione to opakowanie. Po prostu jest trudne do otworzenia. Wydaje mi się, że jak damy to dzieciom, to możemy w ogóle je poranić i kurde, dalej nie jestem w stanie. Jak nie nożem, to nożyczkami. Spróbujmy nożyczkami. Nie, nie podoba mi się to. To znaczy, nawet jak będzie słodkie, ładne, pyszne, nie wiadomo jakie, to wydaje mi się, że to jest niedobre. Dostać się do tego jest niemożliwością. Może to jest specjalnie dla dzieci, które mają zakaz jedzenia słodyczy, żeby się do tego nie dostać. Bo słuchajcie, ja już tu samą żelkę uszkadzam, żeby się do tego dostać. Nie podoba mi się to. I słuchajcie, no kurde, nie dostanę się do tego. W środku tego pięknego opakowania, opiek- opakowanie jest przepiękne, naprawdę, bardzo mi się podoba. Natomiast jest taka bardzo blada żelka. To jest taka konsystencja piankowa. Mm. Nie ma nic w sobie. Jest słodka. Nic poza tym. To znaczy, to jest taki lekko pudrowy, słodki smak. Jest owocowy, ale jakbym powiedział, jakim owocem tu czuć. Może trochę pomarańczą, ale nie jestem pewien. Jest to przeciętne, to znaczy to jak najbardziej na tak, natomiast smak jak najbardziej na nie, więc może lepiej, że nie mogłem się do tego dostać, ponieważ nie było to warte mojego wysiłku. Moje dynie są już w środku, ja sobie zostawię i nóż, i nożyczki na wszelki wypadek dalej. Przejdźmy do następnych słodkości. Są one fajne, bo są to jakby oczy. Są to zrobione oczy przez firmę, która produkuje Zozole i taka marka tutaj się znajduje. I jeżeli widzę Zozole, to wydaje mi się, że jeżeli wezmę to do ust, to zaczną mi strzelać, bo tak Zozole raczej działają. Nie wiem, czy wszystkie, ale bardzo fajne są wzory, ponieważ nie tylko wzór oka jest fajny, ale też kolorystyka, bo mamy fioletowe, mamy zielone, ale mamy także takie pomarańczowe. Oprócz tego nie widziałem żadnych innych kolorów, wziąłem z każdego koloru po jednym. Te wsypię tutaj, natomiast spróbujmy sobie zielonego. W środku, o! W środku nie jest cukierek, tylko taka pomadka czekoladowa. Normalnie złożona z dwóch części, można je otworzyć. W środku nie ma żadnego nadzienia innego niż czekolada. Wydaje mi się, że Nie strzela ona pod zębami. Pralina jest bardzo mocno orzechowa, ale nie dodano tutaj na pewno żadnego masła orzechowego bądź czegoś takiego, co by nadawało ten smak orzechowy. On jest taki troszeczkę chemiczny. Jest bardzo słodki, <laughs> ale nie jest zły, ponieważ ja lubię ten typ czekoladek. Te czekoladki by były bardzo dobre na przykład do dodawania do mufiny do środka, ponieważ wypełniałyby wtedy muffinę takim fajnym smakiem orzechowym. Natomiast na pewno jest to lepsze niż te wcześniejsze cukierki pseudopudrowe, te takie pianki. I bardzo mi się nie tylko podoba design tego całego opakowania, ale także to nie jest najgorsze. Trzecią i ostatnią rzeczą, którą znalazłem tam i która przykuła moją uwagę, było troszeczkę tych rzeczy więcej, ale były takie mało halloweenowe, są takie cukierki. One są bardzo twarde, więc wydaje mi się, że to będzie coś a la ciągutka. Były w trzech różnych wariantach kolorystycznych. Najbardziej mi się podoba ten fioletowy. Tutaj mamy takie małe pająki z pomarańczowymi oczami i mamy też taką tutaj widniejącą małą pajęczynę. Oprócz tego mamy czarne z takim pomarańczowym wykończeniem, gdzie mamy czaszki oraz piszczele. I także mamy całkowicie pomarańczowe, gdzie również mamy czaszki i również mamy piszczele. Na tych czarnych widzę, że też pojawia się inny wzór. Są tutaj też nietoperze, ale też pojawiają się pająki. Czyli z tego wynika, że te czarne mają różny sposób wykończenia i w zależności od tego sposobu wykończenia albo mają wzór z tych, które są pomarańczowe, albo z tych, które są fioletowe. Fajny zabieg, ponieważ urozmaica to wygląd tych cukierków i nie wygląda, że są tylko trzy typy, tylko że jest ich jednak więcej. Mam tutaj, powrzucam, wezmę jedno na spróbowanie, tym razem może fioletowy. Tak, bardzo mi się podoba, więc spróbuję na fioletowym. Odpakowywuję i w środku mamy cukierek w papierku. Wygląda to jak taka klasyczna krówka, bo jak pamiętam z lat dziecinnych, to tak właśnie się takie krówki, ewentualnie jakieś ciągutki właśnie pakowało. Tylko że nie jest krówkowe. Jest takie hmm, w pudrowym różu znowu. Hmm, czy mnie się to kojarzy z czymś? Na pewno, ale nie mogę sobie przypomnieć. Pachnie truskawkowo. Kiedyś sprzedawano takie gumy jak Mamba i to mi się właśnie z tym kojarzy. To znaczy jest to lepkie pod palcem, także dość mocno słodkie, Wydaje mi się, że jest to jednak nie cukierek, tylko właśnie taka guma rozpuszczalna. Jest dobra. Jest to troszeczkę nostalgiczne, ponieważ dawno nie miałem takiej gumy, która właśnie była gumą rozpuszczalną i ten smak bardzo mi przypomina te dawne mamby, które kupowałem. Teraz natomiast przejdźmy do tych rzeczy dyskontowych, to znaczy to są jakieś właśnie cukierki, które były pakowane, one były rozsiane po różnych sklepach, więc nie powiem Wam dokładnie, w którym można kupić, ponieważ można kupić w wielu. Na początek wezmę to, co nie będę testował, ponieważ to będziecie mogli sobie oglądnąć w odcinku, który był zrobiony parę tygodni temu i który podepnę Wam na końcu odcinka. I są to oczy, których jestem fanem i używam zazwyczaj do aranżacji, ale mam też specjalnie gości, którzy przychodzą i są oni bardzo, bardzo zaskoczeni smakiem, ponieważ w środku nie tylko jest pianka, która jest taka delikatna w smaku, ale też mamy takie czerwone, wypływające nadzienie. Wiem, że mam parę łasuchów, którzy zawsze polują właśnie dokładnie na ten typ słodycza w naszym domu. Jeżeli naprawdę chcecie zobaczyć, jak przetestować sobie takie oko w napojach, to w zeszłym roku również nagraliśmy film, również Wam podlinkuję w opisie, tak żebyście wiedzieli, jakie oczy na rynku kupić, żebyście mogli wykorzystać je do pływania albo zatopienia, albo żeby to fajnie wyglądało w napoju. To kupiłem także w Auchan. Bardzo mi się spodobało z tych wszystkich takich właśnie bardziej tandetnych słodyczy. Ono przykuło moją uwagę, ponieważ w środku mamy taką wytłoczkę i w tej wytłoczce nieregularnej mamy różne e, rysunki. Zaraz Wam pokażę, o czym mówię. Wysypmy sobie. O. I zobaczcie, mamy tutaj takiego klauna, tutaj mamy jakąś dynię, tu jest szkielet. W środku coś jest, nie mam pojęcia, co to jest. Na opakowaniu znalazłem tylko, że jest w różnych smakach. W związku z tym popatrzcie, jak sobie damy tutaj, to bardzo fajnie to wygląda, ponieważ no mamy jednak takie fajne, nie dublujące się, jak widzę. Mamy jakąś stopę, tu mamy różową stopę, tu mamy fioletową stopę, tutaj mamy niebieską rękę z piszczelem. Super to wygląda. Niestety tutaj z tyłu mamy taką sreberką i to mogłoby być inaczej rozwiązane. Natomiast zostawię sobie tego klauna wielkiego i zobaczmy, co jest w środku, bo sam jestem ciekawy. No, jakby dużo małych pudrowych cukierków. No. Tutaj mamy taki dzyndzyk, za którym możemy sobie to pociągnąć i w środku, w środku są takie malutkie kuleczki. To wygląda, słuchajcie, jak kupujecie sobie jogurty, to czasami są jogurty, a obok jest pojemniczek z jakimiś dodatkowymi rzeczami i czasami są takie posypki kolorowe. I to właśnie wygląda jak taka posypka kolorowa.
Jak się rozgryzie, to rzeczywiście przypomina gumę. Na początek myślałem, że to jest takie coś chrupkiego, ale nie. Są to małe cukierki, ale też takie jak guma rozpuszczalna, czyli rozgryziesz i one... Wydaje mi się, że jakbym wziął to wszystko do ust, to wtedy zrobiłyby mi taką jedną wielką gumę, ale nie gumę balonową, tylko gumę rozpuszczalną. Są bardzo słodkie, ale bardzo też wyraziste w smaku. Nie ma to konkretnego smaku, ale jest on taki orzeźwiający, jakiś trochę bardziej cytrusowy. Słuchajcie, sam wygląd, wnętrze oraz smak są bardzo dobre. To bym Wam polecił, ponieważ nie tylko jest efektowne, ale też smaczne. Przejdźmy teraz do mniejszych rzeczy. To jest rzecz, którą dostałem, nie kupowałem i jest to żelka. Żelka w kształcie pająka, tarantuli. Niestety minusem takich żelek jest to, że nie jesteśmy w stanie tego wyłożyć na dłuższą metę na jakiś talerzyk, ponieważ one się albo zeschną, albo później będą za bardzo zawilgocone, w zależności od tego, jaki mamy klimat w mieszkaniu. Jeżeli chodzi o samą żelkę, to już Wam otwieram i pokazuję. I tak, żelka jak żelka wygląda w taki sposób. Mamy tutaj pająka anatomicznie zbudowanego średnio. <laughs> Mamy tutaj jakieś dwa wielkie szczękoczułki, ale te szczękoczułki są zarówno tak samo długie jak odnóża. I tutaj mamy łeb z oczami, tutaj mamy odwłok. Bardzo fajnie to wygląda jednak i wydaje mi się, że do jakiegoś przystrojenia, na przykład jak sobie zrobicie muffinę albo ciasto, to ładnie to będzie właśnie licowało z naszymi wypiekami. Jeżeli będziecie dawali też jakieś przekąski, wydaje mi się, że na talerz też można poukładać właśnie takie pające. I teraz przechodzimy tutaj. Zobaczcie sobie, jak położę jednego pająka, one są w różnych kolorach, jak takiego zielonego też sobie położę tutaj. Będą bardzo fajnie wyglądały, jeżeli damy tutaj jakieś właśnie cukierki, jakieś oczy, to będzie to tworzyło taką fajną scenkę. Nie mają do końca swoich smaków, one są po prostu żelkami dość słodkimi, ale dla dzieci na pewno będą sprawiały dużo frajdy. Jeżeli mówimy natomiast o żelkach, to znalazłem jeszcze w sklepie takie żelki. To są żelki przedstawiające wampirze zęby oraz wydaje mi się, że gdzieś miałem tak tutaj drugie wampirze zęby, tylko tutaj mamy takie okrągłe, natomiast tutaj mamy albo wyższą, albo niższą część. Są super, bo będą wykorzystywane właśnie do wykończenia ciast. Widziałem taki D I Y, może bardziej hack jedzeniowy, gdzie ludzie kupują pączki, te pączki z dziurką i po prostu Na linii tej dziurki dają właśnie zęby, przez co te pączki wyglądają tak, jakby im wyrosły zęby i dodatkowo możemy dać oczy. Wygląda to fantastycznie. Będę to testował na sto procent w tym roku, natomiast zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj mamy firmy Trolli, tutaj mamy firmy Vidal, ale też oba były kupione, jak pamiętam, w Dealzie. I mówię, te żelki mogą być super. Zaraz zobaczymy, jak one wyglądają. Widzicie? Tutaj mamy te zęby takie w jednej linii i wydaje mi się, że jak... Mm, mm, mm. Próbowałem włożyć, okazało się, że się nie da włożyć. One wyglądają super, będą bardzo fajnie wyglądały, jeżeli chodzi o jakieś przestrojenie jedzenia. Natomiast no, jeżeli chcecie pokazać je i sobie tutaj zahaczyć o wargi, no to koniec końców nie udało mi się. Poległem na całej linii. Natomiast wyglądają one następująco, to znaczy mamy tutaj malutkie kiełki, wygląda tak jakby troszeczkę mały wampir. Natomiast w drugim opakowaniu te zęby, w tylnej części mamy tylko kły, które mają taką zrobić efekt trójwymiarowości, natomiast z przodu mamy też, tak jak tutaj, zęby białe. Jeżeli ustawimy pod odpowiednim kątem, to wtedy te kły będą tak wychodzić, tak jakby zza tych zębów, które tutaj są. Tutaj mamy dość małe opakowanie w środku z Zombie Candy Gum, więc to będzie coś rzeczywiście z gumą. Każde jest osobno pakowane. W środku, jak się odpakowywuje, to mamy... O, się pokruszył się. Mm. Ojoj! Mm. W środku jest taki jakby bardzo jabłkowy cukierek. I czuję ten aromat jabłka, czuję tak jakby rzeczywiście takie wziąć bardzo kwaśne jabłko, ugryźć i podtrzymać chwilę w ustach. Przejdźmy teraz do czterech rzeczy, które są największe. Na początku wezmę sobie takie Halloween Candies i to są jakieś cukierki, które są w ładnych też osobnych papierkach. Te papierki są z nietoperzami. Tutaj mamy cukierki, tak przynajmniej jest napisane w tym miejscu. I one są opatrzone właśnie takimi symbolami bardziej pajęczymi albo nietoperzowymi. A oprócz tego mamy tutaj od czasu do czasu takie, które mają dynię na sobie. Ja wezmę jedno, odpakuję i... I jeżeli uważacie, że to było coś nadzwyczajnego, to to wygląda bardzo podobnie. Zaraz zobaczymy, jak w smaku. Jeżeli chodzi o smak, to jest on podobny, zbliżony, również jest lekko kwaśny, ale nie na pierwszy rzut języka, to znaczy jeżeli weźmiecie do ust, to na początku wydaje się słodki, prawdopodobnie przez tą jakąś lekką posypkę, która tutaj jest. Natomiast jeżeli potrzymamy dłużej w ustach, on jest bardziej kwaśny, nie jest bardzo przykro, nieprzyjemny i kwaśny, jak na przykład w cukierkach, które testowaliśmy w zeszłym roku. Nie jest to nic nadzwyczajnego.
Przechodzimy znowu do Zozoli i tym razem mamy żelki w środku. Jest tutaj taki fajny plot twist halloweenowo-disneyowski, znaczy mamy tutaj tę postać taką charakterystyczną dla Zozoli w przebraniu Maleficent, więc jest to powiedzmy nawiązanie właśnie do tej disneyowskiej stylistyki, ale która przez, wydaje mi się, Agatha All Along w zeszłym roku jest już bardziej kojarzona właśnie z Halloween. Teraz zobaczmy, co jest w środku. I w środku mamy takie paczuszki. I w tych paczuszkach znajdują się żelki. Żelki są w czterech typach, dwóch ciemnych, dwóch jasnych. Nie jestem taki mądry, że to wiem, tylko po prostu akurat było to napisane z tyłu. I te żelki według tutaj przypisu będą o smakach pomarańczy, więc zobaczmy, jak to wygląda. Wysypię sobie tutaj te żeleczki. One są bardzo małe, mikrożelki. Jak je wysypujemy, to możemy użyć do czegoś. Jeżeli macie problemy ze wzrokiem, tak jak ja, to możecie nie zauważyć, co jest tutaj przedstawione. Tutaj mamy małą czaszkę. Oprócz tego mamy duszka. Tutaj też mamy nietoperzyka i wiele, wiele innych wzorów. Wydaje mi się, że tutaj gdzieś mi, o właśnie, pokazała się dynia. Więc ich je, jest ich sporo. Są albo ciemne, albo takie pomarańczowe. I w smaku takie jak żelki, ale nie te żelki, które są bardziej aksamitne, takie, że jak ugryziesz, to od razu ta żelka się rozpada, tylko bardziej jak te haribowskie, czyli takie, które są twardsze. Na początku musisz trochę wycumlać, wydumlać, żeby później móc ugryźć i zjeść. Ewentualnie są tak jednoporcjowe, że jeżeli pogryziesz, to możesz od razu połknąć bez znaczenia. Nie ma tutaj konkretnego smaku. Rzeczywiście jest jakiś cytrus, ale no nie powiedziałbym, że to akurat pomarańcza. I tutaj mamy całą misę z naszymi słodyczami, ale nie lękajcie się, ponieważ oprócz tej misy jest misa numer dwa, która jest identyczna. Która będzie służyła nam do wysypania ostatnich dwóch opakowań i to są opakowania duże. Na początku weźmy sobie ten chyba największy i w środku mamy lizaki. Lizaków to nie jadłem z wieki całe, ponieważ nie była to moja ulubiona słodycz za dzieciaka, ale zdecydowanie chciałbym zobaczyć, jak to po pierwsze prezentuje się i jak to wygląda. Tutaj mamy takie halloweenowe opakowanie, na którym mamy jakiegoś wampira. Oprócz tego jest tu napisane, że jest dwadzieścia aż lizaków, więc na pewno dzieciaki, które uwielbiają lizaki, będą zadowolone. W środku mamy lizaki. Lizaki są w różnych kolorach. Tutaj mamy taki bardziej turkusowy, tutaj mamy taki bardziej ciemny fioletowy, a tutaj coś, jakaś wariacja czerwonego. Widzę, że nie ma tutaj innych. Wydawało mi się, że będzie jakiś pomarańczowy, ale jednak nie.
Ja uwielbiam kolor fioletowy, w związku z tym odpakuję sobie właśnie takiego. Patrzcie, to jest taka konwencja jakby lizak cukierek, to znaczy zazwyczaj ta folia jest zrobiona z, od dołu i oplata cały cukierek, dlatego na górze nie ma czegoś takiego jak ten dzyndyk, ale tutaj jest. Zobaczmy sobie, czy on jest zgrzany albo jakoś zabezpieczony i okazuje się, że nie. Od razu mogłem się dostać do lizaka, nie ma tutaj żadnego dodatkowego zgrzania, co jest minusem, ponieważ jeżeli będziemy mieli jakieś wilgotne miejsce, w którym to będziemy przechowywać, to wydaje mi się, że wilgoć będzie przechodziła jednak przez ten otwór i będzie dostawała się do cukierka, mimo że on jest tak zwinięty. Dobra, teraz mamy super lizaka, ponieważ robi się taka super pelerynka. Zajebiście to wygląda. Jeżeli byście chcieli sobie to gdzieś wbić, to też wygląda bardzo fajnie. Ej, no. Jak oglądaliście i nie ma mocniej, to tak właśnie wygląda. Peleryna, pamiętajcie, nie robić peleryn. Hmm? Już wiem. I dobrze, okazuje się, że próbowałem zidentyfikować, jaki to jest smak. Po zapachu trochę wydawało mi się, że to jest kola, ale nie jest to kola, ponieważ na każdym z tych lizaków, jak okazuje się, jest napisane, jaki jest smak. Tutaj mamy strawberry, czyli truskawkowy. Tutaj mamy, co to znaczy, nie wiem, ale tutti frutti. Natomiast jest to smak jagodowy. Rozpoznałem, że jest to smak, który kojarzę, natomiast nigdy bym nie powiedział, że to jest borówkowy smak. Jest dobry. Nadzwyczaj nie jest słodki bardzo. Wydawało mi się, że jak wezmę, tylko poczuję cukier. Natomiast jest bardzo, bardzo, bardzo apetyczny. Dlatego jeżeli byście się decydowali na lizaki, te akurat mogę Wam polecić jako fan nie takich bardzo ulipkowatych słodyczy. I ostatnią na tapet weźmiemy e, miks również jakichś rzeczy z firmy Trolli. To było też dostępne w sklepach sieci Action. Zobaczmy. Ja akurat tamto kupiłem i tutaj mamy różne rzeczy w środku. Zaraz zobaczę, jakie to są rzeczy, bo jest ich chyba a, więcej. Jeżeli oglądaliście e, przegląd z zeszłego roku, to jest dokładnie to samo. Czyli słuchajcie, tutaj mamy żelki, które są żelkami pokrytymi takimi um, posypkami, które są kwaśne. Tutaj mamy takie standardowe żelki i widzę, że nawet w tych wzorach i kolorach, co te, które wcześniej rozpakowywaliśmy, a mianowicie te zozolowe. Oprócz tego mamy coś jeszcze. Tylko i wyłącznie więcej żelek. Nie różnią się one kształtem, natomiast różnią się one kolorem. Tu macie bardziej stonowane, ciemne, pomarańczowe, tutaj macie bardziej w różnych innych kolorach. Jeżeli zobaczycie zeszłoroczny filmik, to będziecie wiedzieli, że one smakiem absolutnie się nie różnią, różnią się tylko kolorystyką. Jedyne na plus co jest, to jest to, że są one pakowane w takich woreczkach, które są osobne, dlatego można je standardowo wsypać tutaj i można je podać gościom, żeby sobie powybierali własne rzeczy, które ich akurat zainteresują.
I tak właśnie wyglądał tegoroczny przegląd słodyczy. Już prawdopodobnie nie będzie więcej, ponieważ zostało mało czasu i wszystko już zostało tutaj zapełnione. Dlaczego? Mam nadzieję, że znajdziecie tutaj jakieś swoje inspiracje i pomoże Wam to w wybieraniu słodyczy i dobieraniu do Waszych właśnie, czy to takich naczynek, czy to takich miseczek. A tymczasem nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Was do obserwowania naszego kanału, bo na pewno będziemy wrzucali więcej halloweenowego kontentu. Nie tylko takiego słodkiego, ale także takiego bardziej związanego z wystrojem, ponieważ ten wystrój się tutaj dzieje. Wy tego nie widzicie, ponieważ kamera jest akurat tyłem do tego wystroju, natomiast później na pewno nakręcimy dla Was fantastyczny i fenomenalny room tour. Dlatego nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Was na kanał i do obserwowania naszego kanału i na razie cześć!